Ale również dziękuję panu staroście, Dziennikowi Bałtyckiemu za to, że podjął się organizacji tego turnieju. To jest bardzo pocieszające, że lokalna prasa widzi taką potrzebę, żeby takie turnieje czy konkursy organizować i żeby właśnie w nich uczestniczyli dzielnicowi. Tak jak zostało tu już powiedziane, jesteście policjantami pierwszego kontaktu i chcę, żebyście takimi pozostali zawsze, żebyście mieli na względzie dobro mieszkańców, którym służycie, aby ci ludzie, którzy się do was zwracają, w większości przypadków uzyskali od was pomoc. Często jest to pomoc prawna, często psychologiczna, często nawet materialna, jak to ostatnio miało miejsce w wypadku działalności pana Michała Zaista. Myślę, że te wszystkie czynniki składają się na to, że jesteście dobrze oceniani w społeczeństwie. Żeby zwyciężyć w tym turnieju, no, trzeba mieć też spośród ponad 20 dzielnicowych w powiecie, spośród tego grona, no, trzeba mieć, ludzie muszą mieć do was zaufania. Żebyście wy zdobywali to zaufanie, to musicie po prostu dać z siebie to, co jest najlepsze w tej służbie, czyli profesjonalizm, konsekwencje i pomoc ludziom, na którym terenie działacie. To, że doceniam służbę dzielnicowego, może mogło się miejscowe społeczeństwo przekonać, był świadkiem tego pan starosta i cała Rada Powiatu, ale nie tylko, przede wszystkim mieszkańcy, ale również wy. W rejonie miasta udało się zwiększyć o jeden etat, etat dzielnicowego. W tej chwili rejon miastecki całej gminy obsługuje 3 dzielnicowych. Myślę, że to jest na chwilę obecną taka optymalna ilość, która na chwilę obecną wystarcza przy tego rodzaju zakresie zadań, jakie realizujecie w codziennej służbie. Kończąc, chciałbym życzyć Wam wszystkiego najlepszego, przede wszystkim zdrowia, żebyście nigdy nie gasili ducha, żebyście po prostu mieli zawsze otwarte serce na potrzeby innych ludzi i poprzez to, że jesteście tacy, a nie inni, tacy wspaniali, żebyście właśnie w ten sposób i nie tylko w ten zostawali w przyszłości również doceniani. Ja ze swej strony również deklaruję, jeszcze może nie w miesiącu styczniu, ale na początku miesiąca lutego, żeby jakaś gratyfikacja również z tego zaszczytnego miejsca, zaszczytnych miejsc czołowych, jakie uzyskaliście, żeby do Was również wpłynęła na Wasze ręce z mojej strony jakaś gratyfikacja.